Dniu drugim naszego grania w tą grę, którą właśnie widzicie. Patrzcie, zbieramy sobie truskaweczki i lecimy sprzedać. Proszę, sprzedajemy wszystko. No, teraz musimy sobie kupić jakieś warzywko albo coś takiego. No, 300 nie starczy. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Dobra. To mam pomysł. Tu robimy całe z tych z truskawek. Całe to pole będzie z truskawek. O. Bo można coś zebrać? Nie. Dobra, no to na razie czekamy chyba. Co mam robić? Ale tu już ludzie mają. No ale jesteśmy, wróciłem po lekkiej. Chwilę mnie nie było, ale już jestem. Zaczynam zbierać właśnie te truskawki. Muszę pierwsze sprzedać. Już sprzedajemy wszystko. Jedziemy z powrotem. O, 400 dostałem, dobra. A sobie później będziemy kupywać, jak już wszystko pozbieramy, żeby dwa razy się nie wracać. Dobra, lecimy sprzedać. Dzień dobry. Dziękuję, do widzenia. Dobra, mamy nową rzecz może. O, będzie jakaś stówkę mamy. Kupować to? Kupię. Dobra, i wracam. Strawberry miało być tu na tym. A teraz jeszcze tu może. O. To orange tube. Nie wiem, co to jest. Tak do końca, ale może coś z tego będzie. Dobra, zbieramy po raz kolejny. Czy jest tu coś jeszcze? O, tu jest. Jedziemy to sprzedać. No, żeby coś zarobić. Całe moje inwentory. Ile dostaliśmy? 85. Wracamy. No, tu już coś jakieś zrobię. Orange tulip.
Teraz nie tak, czekaj. Są. Ma inventory. Ale to jest drogie. Za to można zarobić. O, przepraszam. Tomato. Dobra, wracamy. Takie tomato to sobie damy tu. Nie, bo w sumie no to się usuwa tu. Mam miejsce. Tu mam po prostu krzaki. Dobra, lecimy sprzedać. Pyk, ile dostaniemy? 318. Dobra, idziemy znowu sprzedać. No, wszystko z mojego inventory po raz kolejny. 98 dostałem. Kurde, wracamy. Kolet, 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 kolet. Szybko zbieramy. Żeby tu coś pozrobić. O, czekaj. Dobra, chyba więcej nie. Wezmę. Wszystko z mojego inventory. I na 200. 36. No są jeszcze coś w stanie sobie wziąć? O tu. To jeszcze mało. Tu. Znowu to sprzedawał. O jest. Sprzedajemy, sprzedajemy. I dostaniemy 75. Dobra. Nie będziemy tego brali. Będziemy... No. Tego jeszcze nie brałem. Wezmę 100. A, nie mogę dwa razy. Wracamy. O, to już się ten, to tu blueberry. To borówka. No tu i tak. Dobra, jesteśmy, lecimy, lecimy. Co, ile dostaniemy? 400 chyba dostaliśmy. Tu. Dobra, jak to idzie? Nie idzie tu coś z tego zrobić w ogóle. Znikają.
Dobra, trzeba tu pozbierać wszystko, żeby tu się z tym nic nie stało. Dobra, trzeba się sprzedać. Tak. Wszystko z mojego inwentory. No 600. O, pierwszy tysiąc mamy. To co to znowu? Znaczy mi wybiera, które mam zbierać. Ja sam nie mogę wybrać. Dobrze, o! Kolejny, kolejny. Wszystko zbieramy. Żeby z tego coś zarobić i rozwinąć to. To jest nasz w ogóle drugi dzień, a już mamy jakieś tam postępy. Już mamy powyżej tysiaka. No ja się cieszę. Mam nadzieję, że wy też, że dzisiaj wlatuje nowy odcinek. Nie wiem, to jest dopiero dzień drugi, no to nie powiem wam jeszcze, jak mi to wszystko idzie, bo tam nagrywam od razu po tym, jak wstawiłem tamten odcinek. Wstawiłem tamten i nagrywam ten. Tu jakieś te borówki już takie dość duże są. Rosną. No to truskawki szybko rosną. Później będę pewnie usuwał, bo żeby coś lepszego jakieś mieć. Inne krzaki, jakieś większe, bardziej opłacalne. Ale jeszcze dzisiaj to będziemy. O, tu. Co on mi tu przyniósł? Akcept. Akcept. O, dobra, jesteśmy. Gramy, gramy, gramy. Akcept. Dobra, lećmy to sprzedać wszystko. No, wszystko z mojego inwentory. Ile? 31 tysięcy. Dzięki ci. O kurde, ale mi wywalił dużą truskawę. Ale tu leci. Co tu jest? Co to u nas się tak świeci?
A nie, lecimy to sprzedać szybko. 37, to będzie to już teraz jakoś... Dobra, idźmy sobie coś znaleźć. Może coś będzie trochę w moim budżecie. Jest coś w ogóle? Nie ma to jest coś w moim budżecie, co coś jest w stanie się kupić, to jest... No to mate jakieś. Dobra, nie no, wracam do siebie. Na plantację. Muszę to jechać sprzedać, bo pewnie jakoś dużo za to zarobię. Zobaczmy, ile dostałem? 2000 i ja ci kręcę, ale to szybko leci. W latem to pieniędzy już 40 tysięcy. A to jest drugi dzień dopiero. Ja już mam 40 tysięcy. Nie wiem, czy to jest dużo, bo ja w tą grę gram pierwszy raz. Wybrałem właśnie tą. Bo szukałem jakiejś innej, żeby wam puścić, ale nie mogłem nic lepszego znaleźć. Dlatego puściłem jednak tą. Wybrałem tak. Zdecydowałem. Ale nie wiem, jak mi z tego wyjdzie, jakie będę miał korzyści, czy w ogóle coś się uda tu zrobić i rozwinąć to jakoś bardziej. O, 1900 dostałem. O kurde, już te krzoki to tak szybko rosną. Aha, bo ja tam jeszcze coś miałem. Tu chyba pomidory były albo coś takiego. Co on tu jest? Jakiegoś kaktusa nosi. Ty, a ja to mogę w ogóle zasadzić? Nie, nie mogę. Łopatę to mam. Ja no. Nie będę z nim tak latał. Dobra, lecimy to sprzedać. Pytanie, ile ja z tego zarobię? Czy jestem w stanie cokolwiek? 7 tysięcy, 50 tysięcy już mam, no. Ludzie, dobra, to są jacyś... Nie, no nie gadaj, że mi jeszcze da jakieś... Ja cię kręcę. Akceptuję. Nie no, lubię cię bardzo. Dobra, lecimy to sprzedać. Ja cię kręcę. Nie liczę, że zobaczę, znajdę takich ludzi, którzy będą mi coś dawać. Myślałem, że będę musiał sobie sam radzić, a jednak są jacyś. Co on tu ma? Ale fajny kwiatek. Mogę?
Akceptuję, akceptuję. Kolet, kolet. Wszystko zbieramy, zbieramy wszystko. Lecę to sprzedać, bo ja ile za to dostanę? No to chyba niedużo. Tu nie ma nic takiego. 2000, nie spodziewałem się w ogóle. Co te pomidory tak powoli rosną? To pomidory w ogóle są? Nie wiem, nie znam się na tym. Nie potrafię angielskiego. Ale chyba pomidory. Jest jeszcze coś do zbrania. No to. Wszystko z krzaków trzeba zabrać. No, lecimy, lecimy, lecimy. No lecimy, wszystko idzie. Ale ja się cieszę z tego, że tacy ludzie są jeszcze tu, na tym świecie. Dobra, ale lecimy. Dziękuję mu serdecznie. Zostaniesz pozdrowiony na odcinku. Pozdro. O kurde, pozdrowienia masz. Bardzo duże pozdrowienia. Akceptuję. Dziękuję ci. Idę się tam do niego przejdę. Jo. Co on ma? No fajne. Ty, chłop tu ma rozwinięte. Dobra. Ale jednak. Dobra, musimy wrócić do... Albo nie, po prostu pierwsze sprzedamy. A później wrócimy do siebie do... Ile zostanę? 4000. Jest tu coś do kupienia w końcu, czy nie? Ja już nie wiem. Nic tu nie ma. Czemu nie mogę w ogóle tego kupować? Gift? Aha. Ja mogę chyba komuś to przesłać. Na przykład tak, gift. A nie, nie mogę. Dobra. Tomato to powoli, ale tego kupię więcej. Wrócę do siebie i ja to posadzę. Trzy, jedno koło drugiego. Trzy. Ładnie. Musimy zbierać te truskawki. Te truskawki już mi się tak trochę nie podobają. W ogóle to tak powoli się robi, że pełno tego jest, a za to się za dużo nie dostaje, nie? To jest akurat denerwujące. To jest akurat denerwujące trochę, że trzeba tyle razy.
Dobra, ale lecę to sprzedać. No, dawaj, dawaj, dawaj. Wszystko, wszystko sprzedajemy. Ile? 830, dziękuję. Bardzo dziękuję. Pan, masz mi coś sprzedać? O, w końcu jest coś. Jest coś nowego. Corn. 2, 3, 4. Pytanie, czy to jest w ogóle opłacalne, to coś bym teraz kupił. Wezmę sobie tu drugi rządek zrobię, żeby tego nie zajmować. Tam to będzie na jakieś większe, jak się rozwiniemy. Co tu się dzieje? Czekaj. Ale dużo. Ja cię kręcę. Ale duże te krzuki. Dobra. Lecimy to sprzedać. Coś mi się wydaje, że teraz dostanę dość dużo. No, 1100. Jest chyba dobrze. Dobra, kończymy. Poczekajcie chwilę. Chwilowa przerwa. Jesteśmy po chwilowej przerwie. Tu bambusy już rosną. Lecimy dalej. Jest tu coś. Dun, dun, dun. Mam nadzieję, że się coś nazbieram. Coś się jeszcze zarobię i będzie klasa. To może jeszcze borówki są. Są oczywiście. To miało nie być. Raz, dwa, trzy. Już chyba wszystko. No wszystko. Na sekundę wszystko. Tu, aha, ja sobie potem mogę chodzić. Czek, wejdziemy na najwyższe. O, to wysokie. Dobra, jeszcze pomidory. Można lecieć sprzedać. Co sprzedać? Całe moje inwentory. O, 1200. Trochę teraz wydałem, ale patrz. B. Nie gadać, że tu jeszcze by coś teraz wypadło takiego dobrego.
To ile ma już? Czekaj. 75, a to 7. Dobra, będzie tak. Tomato. Co tam się dzieje? Koledzy. Aha, można jeszcze sprzedać. Ciekawe, ile dostaje się. 8000. O panie, to trochę się na to dostanie. Dobra, można to zbierać. Bambus. Któreś jest? Nie. Ale tak, to dobra, lecimy sprzedać. Same bambusy praktycznie. No, 36 tysięcy. Dobra, mam trochę pieniądze. Dobra, te bambusy się opłacą. Dobra, no i lecimy. 11 bambusów. No, tu mogę jeszcze jednego zabrać, tu jeszcze jednego i tu jeszcze jednego. I od nowa postawić. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra, są wszystko. No można to jeszcze pozbierać. Pomidory. I zaraz będziemy kończyć, bo już odcinek trwa, dobra, 20 minut. To już przydałoby się kończyć. Chwilę, już sobie gramy. 16 tysięcy. Dobra, wracam jeszcze do nas. Zobaczyć, jak to wszystko rośnie. W ogóle co się z tym dzieje? Nie wiem. A bez kitu. Zobaczę sobie tu, czy nie ma już jeszcze nic do kupienia. To jest jedno. No szuk. Poza tym mam jeszcze albo public. A water. A tego nie sprawdzę.
Nie no, chyba sobie jeszcze jedno to na pewno kupić. I w sumie jakbym tak popatrzył, to można by było do tego. Dwa się kupi i być git. Bambusy. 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 Tu posadzę watermelona, tu posadzę, no i tu też. Ten na razie najwyższy. Ole, ludzie tu mają rzeczy. A w ogóle co tu jest na tym środku? Czekaj. Przejdźmy się zobaczyć, co to jest. A, bo tu jakieś zwierzątka można mieć, tak? What are you? Oh, take this pet. Dobra, trzeba chyba tu trochę jakieś rzeczy nazbierać jeszcze. Nie wiem, czy czasem nie jest zrozumiałe, o co tu chodzi. Może tu do tego dinozaura. 40. To? Tam coś jeszcze jest. Przebiegnijmy się zobaczyć i najwyżej już kończymy. Co tu mam? A no, po prostu w tym miejscu też można kupywać. I sprzedawać, no? Chyba tak. No, sprzedaję, no, 260, dobra, to jest git. No, chyba możemy bambus sprzedawać. Jak możemy bambus sprzedawać, to znaczy, że zrobimy dużo pieniędzy. Aha, nie możemy już zebrać, to lećmy. Sprzedać. Dobra. Teraz pytanie, ile tysięcy? 39. Sporo. Tomate.
Nie, no nie. Dobra, kończymy na dziś. Następny dzień będzie jutro. Na razie.